Witajcie moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku.
W bardzo wyjątkowym filmiku.
Dzisiaj, tak, dzisiaj jesteśmy w komplecie, pewnie zaraz to się zmieni, bo Angela już tutaj ziewa i się kręci. Także zaraz Wam opowiemy o bardzo fajnej opcji, a tymczasem Angela, dziękuję bardzo.
No pięknie po prostu, <laughs> Angie, super.
<laughs> Nudy. Nudy. <laughs> Pożegnaj się z Państwem.
Pa, pa.
<laughs>
Uciekaj.
No to jeszcze raz. Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Teraz już sami, ale tak, ale tego filmu nie byłoby, gdyby nie Angel, bo to właśnie o czymś związanym z Angel chcemy Wam opowiedzieć.
Oficjalnie. Tak jest.
Um, I tak naprawdę my już z tej opcji, o której będziemy Wam opowiadać, korzystamy od roku e, i stwierdziliśmy, że to jest idealny moment, e, abyśmy Wam e, powiedzieli o plusach, minusach e, i pokazali.
Ogólnie pokazali, na czym to polega, tak?
Tak.
I może zachęcić?
Tak, bo wydaje mi się, że bardzo często nie myślimy o zdrowiu psa, kiedy jest zdrowy, młody, silny, a potem gdy wyskakuje coś, to nie tylko psa boli, ale też portfel. Zaczynamy, zapraszamy do obejrzenia dzisiejszego filmu. Dziękuję, Bartek, że jesteś tu dzisiaj ze mną.
Proszę bardzo.
Chciałam, żeby Bartek był tu dzisiaj, ponieważ przez cały rok oboje testowaliśmy rzeczy, o której będziemy opowiadać, więc mam nadzieję, że będziesz dopowiadał swoje jakieś doświadczenia i um, przemyślenia.
Postaram się. Postaram się wnieść w treść filmu, filmiku jak najwięcej.
To teraz konkrety. Dzisiaj chcemy Wam opowiedzieć o ubezpieczeniu psa, z którego Angel korzysta od roku. Dokładnie została ubezpieczona, gdy miała trochę ponad cztery miesiące, bo musiała mieć wszystkie szczepienia.
Mhm.
Miała, musiała mieć chip. Gdy już wszystkie um, szczepienia były za nami, to ubezpieczyliśmy Angel i tak mija rok, a my właśnie zaczynamy nowe ubezpieczenie. I bardzo się cieszę, że dzisiejszy film też powstaje przy współpracy z Towarzystwem Ubezpieczeniowym Generali, a konkretnie z bezpieczny kropka p l, bo właśnie o tym ubezpieczeniu będziemy Wam opowiadać. Ubezpieczenie nie daje nam pieniędzy na leczenie psa, tylko refunduje tak naprawdę poniesione koszty.
Ile dokładnie? Pamiętasz?
Do pewnej kwoty, którą ustalacie na samym początku, bo to jest bardzo ważne, nie ma jednej kwoty ubezpieczenia. Do każdego psa jest to ustalane indywidualnie. Wiek, stan zdrowia, historia chorobowa tutaj wchodzi w grę, rasa, no wiele, wiele czynników tutaj jest ważnych i wybieracie na samym początku, na jaką kwotę chcecie ubezpieczyć psa.
Mhm.
Ja Wam pokażę taki formularz, który wypełniamy na samym początku. W nim też wybiera się, czy chce się płacić co miesiąc składkę, czy roczną. My wybraliśmy opcję roczną, żeby już mieć to z głowy.
No, żeby nie myśleć po prostu.
Tak. I powiem Wam, że przez ten rok całe szczęście nic wielkiego się nie działo.
Tak, nic, nic wielkiego. Raz, nie, przepraszam, dwa razy była y, biegunka i raz pazurek.
Taka cięższa sytuacja. Tak. I zawsze, kiedy nas coś niepokoiło, chociażby chcieliśmy zrobić kontrolne badania, bo coś nas zaniepokoiło zdrowotnie, to zawsze staraliśmy się o tą refundację i zawsze ją otrzymywaliśmy. Czas oczekiwania na refundację w naszym przypadku to było dosłownie kilka dni.
Mhm.
Ubezpieczyciel musi sprawdzić te dane, które przekazujemy, i to zawsze musi chwilę potrwać, ale nie mieliśmy żadnej sytuacji, w której dostalibyśmy odmowę albo tylko część refundacji z jakiegokolwiek powodu. Bardzo ważne jest to, że gdy idziemy do weterynarza, musimy mieć ze sobą
Oczywiście, książeczkę zdrowia, a w niej przygotowany
książeczkę, tak, dokument,
taki oto formularz.
który trzeba wypełnić, a konkretnie wypełnia ten formularz weterynarz i do tego wystawia epikryzę, czyli takie podsumowanie tego, co się zadziało w trakcie wizyty.
Tak, podsumowanie leczenia.
Leczenie, badania i wszystko, co było związane z stanem chorobowym. W momencie, gdy już będziemy po wizycie, to wysyłamy skan albo zdjęcie przez stronę bezpieczny kropka p l i musimy też oczywiście dołożyć rachunek, czy to paragon, czy fakturę jako dowód zapłaty.
W tle możecie słyszeć y, człapanie <laughs> Angeli.
Tak, właśnie poszła spać. No i, no i potem czekamy na um, decyzję o refundacji za leczenie. Jest to naprawdę bardzo szybkie i proste. Od początku ja się zajmowałam tymi formalnościami i nigdy nie miałam sytuacji, w której napotkałabym na jakąś e, trudność, nie wiem, że musiałam dowieść jakiś dokument, w sensie dosłać. E, zawsze to było szybkie, proste. E, trzeba tylko pamiętać o tych trzech dokumentach, czyli epikryza, dokument, który Wam przed chwilą pokazaliśmy, no i dowód zapłaty.
I paragon. No i faktura, ewe- ewentualnie, tak.
Ogólnie dowód zapłaty.
Tak.
E, I to jest bardzo ważne. Chcemy się z Wami podzielić informacją o tym ubezpieczeniu, bo wydaje nam się, że bardzo rzadko myślimy o tym, że może naszego psa spotkać jakaś choroba, może być wypadek. Nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć i w momencie, gdy występuje taki wypadek, sytuacja, to jakby mamy taki spokój ducha, że możemy zrobić wszystkie badania, leczenie wdrożyć i to nie nadszarpuje naszego domowego budżetu w takim stopniu, jakbyśmy...
Mieli zapłacić po prostu z własnej kieszeni, tak.
Tak, znaczy płacimy z własnej kieszeni, a potem staramy się za, o tą refundację.
Bez, no, znaczy tak, no. Tak, tak.
I ja nie wiem jak ty, ale ja miałam taki spokój ducha, że jak się cokolwiek działo, to po prostu brałam książeczkę, ten dokument i jechaliśmy.
Oczywiście.
Pamiętam, jak kiedyś Angela miała biegunkę, nic się nie działo specjalnego, ale od razu to sprawdziliśmy.
Mhm.
Także ja uważam, że to jest świetna sprawa. Ubezpieczenie obejmuje również O C, z czego też raz skorzystaliśmy, ale o tym radzę Wam poczytać na stronie, bo ja nie jestem doradcą czy tam agentem ubezpieczeniowym i nie chcę wprowadzić Was w błąd, ale O C jest w ramach tego ubezpieczenia.
Ubezpieczeniowym.
Także w tym mamy O C
Zwrot kosztów leczenia.
i um, zwrot poniesionych kosztów w razie śmierci psa. Polecam Wam poczytać stronę bezpieczny kropka p l.
Poza tym, no, nigdy, nigdy jeszcze nie mieliśmy przypadku takiego, żebyśmy musieli, tak.
Musieli pożegnać się i mam nadzieję, że długo, długo nie będziemy.
Znaczy, no, jak, mam nadzieję, że będzie to za jakieś na, naście lat, tak?
Wiele lat. Tak, no nie myślmy teraz o tym, ale tak naprawdę powinniśmy o tym myśleć przez całe życie, żeby zabezpieczyć psu nie tylko dobre jedzenie, warunki, ale też leczenie, Bez konieczności nadszarpywania swojego domowego budżetu czy brania pożyczek.
Naście. Tak. No, można to porównać tak naprawdę do ludzkich składek zdrowotnych, tak?
No dokładnie.
My płacimy co miesiąc, znaczy, tak, ZUSy, składki zdrowotne, więc no, można to potraktować jako składka zdrowotna dla psa.
ZUSy, susy. Także zachęcamy Was, abyście się zapoznali ze wszystkimi warunkami ubezpieczenia i tam są wszystkie szczegóły, także o e, takich wykluczeniach, bo oczywiście jak to ubezpieczenie ma różne wykluczenia.
Tak.
Nie są one jakieś bardzo poważne, bo my się zapoznawaliśmy z tymi wykluczeniami w pierwszej kolejności. Ja muszę przyznać, że gdy zobaczyłam u weterynarza informację o um, ubezpieczeniu psa, byłam bardzo sceptyczna i nie wierzyłam, że to tak działa, nie wierzyłam, że um, można w taki sposób się e, zabezpieczyć siebie i psa, um, ale rzeczywiście po roku muszę powiedzieć, że działa e, i nie mieliśmy żadnej odmowy, także te e, wykluczenia e, są w takich e, sferach e, konkretnych, e, z którymi trzeba się zapoznać.
Tak.
No i co?
A u nas jakie były wykluczenia, przypomnisz nam? Pamiętam, że za, za kastrację yy, nie, nie mieliśmy zwrotu, tak?
Tak, za kastrację nie ma zwrotu.
Za szczepienia.
Ze szczepienia. Gdy była ciąża urojona, to nie było zwrotu.
Tak.
Nie pamiętam, jak jest z sprawami rehabilitacyjnymi, ale to, tak jak mówię, zachęcam, żeby się zapoznać ze stroną, bo tam te wszystkie wykluczenia są opisane. No, nie było czegoś, co nam by mówiło, że nie chcemy z tego skorzystać, bo Angela nie miała żadnych problemów zdrowotnych wcześniej, więc jak się pojawiło coś w ciągu tego roku, no to zawsze było to objęte zwrotem kosztów.
Mhm. Tak.
I to by było w zasadzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie tego filmu. Zostawiamy Wam też kod rabatowy na ubezpieczenie. Zachęcamy, żebyście skorzystali z ubezpieczenia w opcji rocznej, bo wtedy jest dodatkowy rabat, ale wszystkie informacje znajdziecie w opisie tego filmu. Chciałbyś jeszcze coś dodać, bo w sumie ja coś nagadałam, bo wiedziałam, o czym chcę powiedzieć, ale może jakieś twoje są refleksje na koniec.
E, no ja bym chciał was zachęcić do skorzystania z ubezpieczenia dla swojego pupilka. Daje to duży spokój ducha, że w razie czego jakby się coś stało, to naprawdę jest, jest ten pies zabezpieczony.
Tak, my na wakacje wzięliśmy e, wydrukowane formularze e, z taką myślą, że jeżeli coś się wydarzy, e, to nieważne do którego e, weterynarza Angela e, trafi, zawsze będzie zaopiekowana i zawsze
Tak. Tak, cały czas mieliśmy formularze właśnie w książeczce, więc
no i e, zachęcamy Was, żebyście o tym e, pomyśleli, e, bo my często wykupujemy dla siebie e, różne ubezpieczenia, e, a okazuje się, że leczenie psa e, często jest dużo droższe niż leczenie ludzi.
zgadza się.
Em, Także warto o tym pamiętać, mieć w głowie. E, My przedłużamy e, ubezpieczenie na kolejny rok e, i myślę, że prędko nie zrezygnujemy.
No, na pewno nie.
Mamy nadzieję też, że ta opcja nie zniknie z rynku.
Na pewno nie.
Trzymamy kciuki, bo y, my przez ten rok żyliśmy z takim spokojem, że gdyby się coś działo, to lecimy do weterynarza y, i wiemy, że, że Angela będzie zaopiekowana.
No i po prostu nie przejmujemy się kosztami, tak?
Tak.
Po prostu.
No. No i co? To chyba by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to dajcie znać w komentarzach. Chętnie opowiemy Wam o naszych spostrzeżeniach, wrażeniach, a jeżeli macie pytania do um, doradcy ubezpieczeniowego, to już kierujcie się bezpośrednio do bezpieczny kropka p l, bo my nie znamy się na tych prawnych kruczkach, prawnych aspektach, a ludzie, którzy pracują w bezpieczny kropka p l, naprawdę są niesamowici. Pozdrawiam Basię, która spędziła na telefonie ze mną,
Długie godziny. <laughs>
bo ja byłam mega dociekliwa i e, na początku e, nie dowierzałam, że to działa, jak działa. E, no, także Basia, pozdrawiam e, i dziękuję, że przekonałaś nas do tej e, opcji, e, bo dzięki temu my jesteśmy naprawdę zachwyceni e, i kolejny rok będziemy mm, ubezpieczać Angel. Bardzo Wam dziękujemy za e, obecność, za to, że oglądaliście. E, Angela już Wam e, nie podziękuję.
No niestety poszła, yy, znaczy niestety, stety, yy, po prostu śpi w najlepsze, więc pożegnamy się yy, za nią.
<laughs> Tak. Nudny temat. Nie ma smaczków.
Tak, nie ma, nie ma smaczków, tutaj się...
<laughs> Co ona będzie się wysilać?
Tak.
No, ale y, o niej to był film tak naprawdę, także ym, cieszymy się, że możemy Wam przekazać i opowiedzieć y, o tak ważnej sprawie. Mamy nadzieję, że w tym kolejnym roku ubezpieczenia nie będziemy y, za często korzystać z tego zwrotu kosztów leczenia i ona będzie żyła sobie w zdrowiu i spokoju ale w razie czego jesteśmy
Ja też mam nadzieję. Ubezpieczeni.
Dokładnie. Trzymajcie się ciepło. Bardzo dziękujemy za dziś.
Jeśli Wam się filmik podobał, to pamiętajcie o kciukach do góry.
Kciuka poproszę dla Bartka, no bo dawno go nie było na moim kanale.
No już kilka lat.
Lata, no.
Kilka lat.
Także y, kciuka dla Bartka y, i co? Do zobaczenia już niedługo w kolejnym y, filmiku. Y,
No i mnóstwo lajków dla Angeli.
no tak, to, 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 no, poprosimy.
<laughs>
Trzymajcie się, buziaki. Pa, pa.
Na razie.
Co, nudzi cię to, nie? Nudzi cię to.
Niewygodnie, tak?
<laughs> No tak.
Mojej.
<laughs> To co, zaczynamy?
No chyba tak.
<laughs> Póki, póki dajesz radę.
Tak, trzeba było się uczesać.
Kłaczki zdjąłeś z siebie?
Yy, chyba. Znaczy wszystkich i tak nie, nie dam rady, bo to wychodzi po czasie pewnym, ale...
Ale z siebie?
<laughs> Tak.